Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj e, będę starał się odpowiedzieć na pytanie, w co grają e, prezydent Duda i prezydent elekt e, Nawrocki. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań najlepiej w mailach. Teraz zobaczmy. Nagle Duda poszedł ostro na prawo i Nawrocki poszedł ostro na prawo. Co się stało? Dlaczego? Czy to jest autentyczne? Oczywiście możemy zało- założyć, że bieżąca sytuacja polityczna spowodowała, że wreszcie Duda się zaktywizował i skierował wyraźnie na prawo, tym bardziej, że no nie ma już jakby nic do stracenia, to są jego ostatnie dni. Można założyć, że Nawrocki ujawnił swoją prawdziwą, bardziej prawicową twarz, bardziej prawicową niż PiS. Ale wydaje się bardziej prawdopodobne, że chodzi o zupełnie co innego. Że, że to już rozpoczęła się walka wyborcza o przyszły Sejm i przyszły rząd. Jak wiemy, mówi się od dawna o tym, o, od dawna, czyli od rozmowy Mentzen-Duda, że w trakcie tej rozmowy, wcześniej, później, w tajnych rozmowach ustalili, że w przyszłym Sejmie będzie, konfeder- będzie koalicja PiS-Konfederacja. No i teraz w trakcie tych rozmów wcześniejszych, tajnych, przed rozmową Mentzen-Duda, nie doszli do porozumienia. To znaczy Konfederacja nie chciała się zgodzić na żadnego premiera z PiSu, a PiS oczywiście nie chciał się zgodzić na to, żeby premierem był ktokolwiek z Konfederacji. Czyli wyszło im, że premierem może być Duda, jako ktoś, kto będzie pół kroku, znaczy jedną nogą w PiSie, drugą nogą w Konfederacji, i Duda ostatnio przed wyborami prezydenckimi zaczął w tym duchu się wypowiadać. No i teraz jego wypowiedź ostatnia dotycząca sędziów i dotycząca zdrady, i dotycząca tego, że za zdradę trzeba wieszać, jest w tej płaszczyźnie. I teraz zobaczmy, oni mają jeden problem, bo gdyby wszystko, sytuacja się rozwijała tak, jak sobie zaplanowali, jak to początkowo wyglądało, że Konfederacja zyskuje głosy, zyskuje coraz większe poparcie, PiS zyskuje coraz większe poparcie i spokojnie sobie tworzą koalicję, no to wszystko byłoby w porządku, nie stresowaliby się. Tylko że jest tutaj jeszcze Grzegorz Braun. No i teraz problem, że Konfederacja zyskała, coraz, zyskuje coraz większe poparcie, ponieważ przestanie mówi, przestaje mówić o różnych swoich postulatach, przestaje mówić o tych postulatach, które mają Polacy patrioci, Polacy katolicy. No tak, ale o tych postulatach mówi Grzegorz Braun i y, ostatnio przed wypowiedzią Grzegorza Brauna na temat Auschwitz, na temat komór gazowych, y, poparcie dla Grzegorza Brauna zaczęło gwałtownie wzrastać. Według niektórych sondaży to było już ponad osiem procent i te głosy są urywane Konfederacji. I teraz w interesie Konfederacji nie jest to, żeby Grzegorz Braun zyskiwał ich kosztem, co jest oczywiste, ale w interesie PiSu też nie jest to, żeby Grzegorz Braun zyskiwał poparcie, bo z Grzegorzem Braunem, wiadomo, z jego Konfederacją Korony Polskiej się nie dogadają. Także po prostu trzeba zrobić to, co skutecznie robili niemieccy politycy centrowi i lewicowi, francuscy politycy centrowi i prawicowi, i politycy centrowi, centrowi i lewicowi, i politycy centrowi i lewicowi w innych krajach. Przejmować yy, ważne, a może nawet wszystkie elementy programu tych, których ci centryści czy lewacy nazywali skrajną prawicą. No i teraz Duda przejmuje te postulaty, będzie przejmował te postulaty, będzie głosił de facto: będę dobrym premierem dla wszystkich prawicowych i katolickich Polaków. Chociaż nie byłem dobrym prezydentem, ale już się zmieniłem, będę dobrym premierem. Daję tego dowody swoimi wypowiedziami.
No i teraz przez najbliższy czas, przez najbliższe dwa lata Duda może być wielkim prawicowcem, katolikiem i tak dalej, i tak dalej. Z jego słów nic nie będzie wynikało, bo nie będzie no, pełnił żadnych funkcji publicznych, ale będzie budował swój obraz jako dobrego premiera reprezentującego całą prawicę. Nawrocki przez tych, którzy popierali Konfederację i tych, którzy popierali Grzegorza Brauna, był odczytywany jako człowiek PiSu. Czyli a PiS był odczytywany jako taki, który udaje prawicę, udaje katolików, a tak naprawdę to robi to samo co P O, tylko bardziej w rękawiczkach, bardziej skrycie. Yy, powiedzmy, ja bym był skłonny być zwolennikiem teorii, że, czy tezy, czy twierdzenia, że P O i PiS robią to samo, tylko P O robi to w tempie przyspieszonym, a PiS w tempie bardzo powolnym. Co ciekawe, to przypomina taktykę masonerii rytu szkockiego i masonerii rytu francuskiego. Masoneria rytu szkockiego robi wszystko powolutku, kroczek po kroku. Masoneria rytu francuskiego chce to zrobić dziesięć razy szybciej, no i tym się różnią. Prawda? I teraz to by się zgadzało, prawda, że PiS jest powiązany z masonerią rytu szkockiego, z amerykańską masonerią, Stany Zjednoczone, P O z masonerią rytu francuskiego, patrz Niemcy, Francuzi, tam jest masoneria rytu francuskiego. No ale tu chodzi o to, jak społeczeństwo odbiera PiS. No i teraz, jeżeli Nawrocki będzie dużo bardziej prawicowy, wielokrotnie bardziej prawicowy niż PiS, no to będzie to odczytywane przez tych, którzy chcieliby, czy chcieli, czy dotąd głosowali na Konfederację, czy Grzegorza Brauna, jako no, przemiana, prawda? I tą przemi- jako przemiana w dobrą stronę, jako przemiana ku prawej stronie, patriotycznej stronie, niepodległościowej stronie, yy, katolickiej stronie. No, no i ludzie, jak znam życie, są skłonni uwierzyć, no, że P O dokonał tylu złych rzeczy, chciał zniszczyć Polskę, chciał odebrać, roz, rozmontować państwo, chciał nas oddać Niemcom, no że wreszcie ludzie PiSu, Kaczyński się obudzili, no i teraz widać to w Nawrockim. Ale Będzie to widać zapewne nie tylko w Nawrockim, ale <clears throat> w wypowiedziach wszystkich posłów PiSu. No i e, przede wszystkim celem będzie, podkreślmy to, zatrzymanie elektoratu Konfederacji przy Konfederacji, zatrzymanie elektoratu PiSu przy PiSie i próba przeciągnięcia na swoją stronę elektoratu niezdecydowanego i elektoratu Grzegorza Brauna. No i teraz jest tylko kwestia, co tu zrobić z Grzegorzem Braunem. <clears throat> No i teraz mamy fakt, który no, pisowcy i Konfederacja zapewne też otwierają butelki szampana. Chodzi o tą wypowiedź Grzegorza Brauna w kwestii Auschwitz, w kwestii tych komór gazowych. Nieważne już, co Grzegorz Braun chciał powiedzieć, nieważne, co powiedział, prawda, bo przypisuje mu się teraz już również negację w ogóle Holokaustu jako takiego. Ważne jest, co z tego, co z tym mogą zrobić, prawda? I e, mogą go skazać. E, I oczywiście przed sądem Grzegorz Braun może mieć racjonalne, twarde argumenty, że niczego nie negował, chciał powiedzieć tylko, że, ale oni tego nie przyjmą. Skażą go, skażą go, czy przyjmą częściowo, ale dojdą do wniosku, że, że duże to było negatywne skutki dla społeczeństwa, dla młodzieży, dla pozycji Polski w sytuacji międzynarodowej i kara się należy. Może być obojętne. Pół roku w zawieszeniu. Nieważne jaka, jaki wyrok, ważne, że wyrok, bo wyrok to jest umieszczenie w rejestrze skazanych, to jest już brak możliwości startowania na, znaczy utrata mandatu europosła, brak możliwości startowania w wyborach parlamentarnych i do Sejmu, i do Senatu. No i teraz, jeżeli mówiło się gdzieś w kuluarach, że jeżeli Grzegorz Braun zostanie skazany w tym procesie dotyczącym, związanych z innymi zarzutami, no chodzi o te gaśnice, o choinkę i tak dalej, no to wtedy na prezydent Nawrocki by go ułaskawił. Ale tutaj prezydent Nawrocki powie, nie chcę, ale, mo, ale muszę. Prawda? Czyli powie, no gdzieś tam puści oko, no ułaskawiłbym go, ale jak go ułaskawię, to okrzykną mnie antysemitą, okrzykną mnie obrońcą antysemitów, to się negatywnie odbije na Polsce, to się bardzo negatywnie odbije na pozycji Polski na arenie międzynarodowej, to się bardzo negatywnie odbije na relacji Polski ze Stanami Zjednoczonymi. Wiemy, że prezydent Trump jest skrajnie profilosemicki. Można to przy okazji przypomnieć i wyjaśnić, dlaczego tak jest, prawda? Jest tak z dwóch powodów. Pierwsze, że wsparło go i dalej go wspiera lobby żydowskie w Stanach Zjednoczonych, bo demokraci zaczęli działać tak, jak im dyktował Soros, czyli byli raczej za likwidacją państwa Izrael, bo Soros tak argumentował, że to za dużo kosztuje i tylko rodzi antysemityzm i utrudnia działania. Jak nikt nie będzie widział Żydów, nie będzie antysemityzmu, to będzie łatwiej nam działać. No i to lobby, które chce, żeby istniało państwo Izrael, które chce, żeby była świadomość, że jest silna, silne lobby światowe żydowskie, to lobby wsparło Trumpa i on musi mu się odpłacać. To jest jakby jedna kwestia. A druga kwestia jest taka, że wszystko wskazuje na to, że Trump jest typowym amerykańskim protestantem, prawda, tam ma doradców duchowych, kapelanów, takich różnych jasnowidzów protestanckich, różnych pastorów. No a ten protestantyzm amerykański się cechuje tym, że no, oni czytają Pismo Święte i z tego Pisma Świętego wyciągają wnioski i to robią na bieżąco. I w Stanach Zjednoczonych, czytając Pismo Święte, za dużo czytali Starego Testamentu i ciągle im wychodzi, że Żydzi są narodem wybranym i nie, nieważne co się dzieje, są dalej wybranym i oni muszą być chronieni, muszą być wspierani, yy, no bo Bóg ich wybrał. No i, i tu Trump wszystko wskazuje na to, że on w to wierzy. Więc faktycznie można by powiedzieć, że gdyby Nawrocki ułaskawił Brauna po wyroku za antysemityzm, no to relacje ze Stanami Zjednoczonymi byłyby utrudnione, stałyby się złe.
No bo krzyczałby Izrael, krzyczałyby wszystkie te grupy takie czy inne żydowskie. Także Nawrocki powie, no nie ułaskawiłem go, no ale wiecie, rozumiecie, nie mogłem, ale ja jestem prawicowy, katolicki, bo PiS już jest bardziej prawicowy i katolicki, dużo bardziej niż był przedtem. Ehm, Głosimy ten program, który głosił Grzegorz Braun w znacznej mierze. Nie musicie iść za nim, możecie iść za nami. Grzegorz Braun, cóż będzie w opozycji, nic nie, tak czy siak będzie w opozycji, nic nie zmieni, Polski nie uratuje, a my zmienimy, my Polskę uratujemy i będzie i, i kwestia Wołynia, i, i kwestia Kościoła, i kwestia suwerenności będzie przez nas chroniona. No, taki jest plan. Wyraźnie taki jest plan i yy, zaczęła się po prostu kampania wyborcza do parlamentu i w tej kampanii wyborczej aktywnie uczestniczy Duda i aktywnie uczestniczy Nawrocki. Dziękuję bardzo.